Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Król Polski i Maryja Królowa Polski. Przekazujemy Wam, dzieciom Bożym, już ostatnie orędzie podyktowane przez Boga Ojca w tym czasie starej ery. Od kilku lat byliśmy pouczani za pośrednictwem proroka żywego płomienia, jaka jest wola Boża do wypełnienia przez naród polski, aby zaistniało to Królestwo Boże na naszej polskiej ziemi. Fundacja Królestwo Jezusa i Maryi założyła w tym celu odpowiedni fundament, czyli drogą legalną, notarialną i sądowniczą. Zbudowała podwaliny do materialnych działań oraz struktur Królestwa. Dziękujemy serdecznie dzieciom Bożym za zaangażowanie i wsparcie finansowe i prosimy o nieustanną modlitwę i pomoc w dalszym wspieraniu tej ważnej misji. Po poświęceniu figury króla i królowej Polski cała akcja królewska odbywać się będzie na terenie wybranej ziemi Maryi pod nadzorem brata Andrzeja Namaszczonego w Osuchowej. Wciąż potrzebujemy wsparcia finansowego na dokończenie zamówienia wizerunku Maryi Królowej Polski. Figury Chrystusa Króla i Jego Matki, przeznaczone do ołtarza przyszłego miejsca modlitwy, są wyrazem naszej czci i miłości do Boga i Jego Matki. Nasz Bóg Wszechmogący udzielił ochrony i błogosławieństw dla wszystkich dzieci zaopatrzonych w medaliony Bożej Nadziei oraz modlitewnika Żywego Płomienia. Te Boże atrybuty łask można jeszcze zakupić w sklepiku internetowym Fundacji. Szczęść Boże, Halina Maria.
Warszawa Jelonki, 27 grudnia 2024 roku, godzina 19:33. Przekaz numer 1384. Ostatnie orędzie w tej erze. Proszę o znaki. Znaki otrzymałem. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym. Nauczyły się go rozpoznawać. Nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej. Mojej woli w tym domu, domu modlitwy, w tym maleńkim gołębniku już po raz ostatni. Nie oznacza to, że więcej nie usłyszysz głosu Boga, lecz to, że podajesz te słowa do wiadomości po raz ostatni, tuż przed wielkimi, bardzo znaczącymi dla was wszystkich i dla mnie wydarzeniami. Nie lękaj się, biedny człowiecze, bo lęk i wszelkie fobie pobudzają w tobie demony. Wiem dokładnie o każdej twojej trosce, o każdej twojej obawie, jednak to ja jestem. Jestem tym, który wam ochotnie pomaga i realizuje w waszym życiu to wszystko, co zdołam i mogę podpowiedzieć.
Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, Bożego ciepła, Bożej uczciwości pod każdym względem. Jestem Bogiem dobrym, bo tak chcę, bo tego pragnę. Każdy mój czyn, każde moje słowo rodzi sobą bardzo potężne konsekwencje. Ja nigdy nie kłamię, bo nie mam do tego najmniejszego powodu, konieczności, gdyż jakiekolwiek kłamstwo w moich Bożych ustach jest bardzo toksyczne i mordercze dla wszelkiego stworzenia, a na to nie pozwala święta Boża sprawiedliwość. Notorycznie kłamie demon, to on jest ojcem wszelkiego kłamstwa, czasem kłamie człowiek, ale ten przeważnie czyni to bezwiednie, nie zastanawia się nad jakimikolwiek konsekwencjami tego wypowiadanego kłamliwego słowa, a tymi konsekwencjami są te nie tylko doczesne, ale każde najmniejsze kłamstwo zaciąga na duszę kłamiącego człowieka konsekwencje grzechowe, które później trzeba odpowiednio odpokutować. Nie było, nie ma i nigdy nie będzie kogokolwiek silniejszego ode mnie, mocniejszego, o wiele bardziej sprawiedliwego. Ja zawsze byłem, jestem i będę na wieczność, tak samo jak mój boski Syn Jezus Chrystus i Duch Święty. U mnie, czyli u Boga, jest wieczne teraz. Nie ma przeszłości, nie ma przyszłości, zawsze jest ta sama chwila. Twoje życie, życie każdego stworzenia, jego początek, jego zakończenie i dowolna chwila z jego życia jest w tej samej Bożej chwili, w tym samym Bożym momencie. Jako pierwsze stworzyłem niebo i jego mieszkańców, aniołów, detal po detalu, szczegół po szczególe. Stwarzam wszystko indywidualnie, nie hurtowo, nie zbiorowo. Stwarzając chóry anielskie, podzieliłem je na chóry, na rodzaje. Serafini, cherubiny, trony, panowania, mocarstwa, potęgi, książęta, archaniołowie i aniołowie. Wszystkich stworzonych chórów anielskich zostało 9 trylionów, po trylionie w każdym z chórów anielskich. Najważniejszym, najwyższym aniołem nieba był Lucyfer. Był z najwyższego chóru, chóru serafinów. Miał on wlane najwięcej mocy Bożej w sobie, najwięcej Bożych darów i łask z wszystkich aniołów nieba. Miał on pełnić najbardziej doniosłą funkcję, rolę w niebie, ale niestety nie przeszedł swojej próby. Zbuntował się przeciw Trójcy Świętej, zwłaszcza przeciwko temu, co Trójca Święta zadecydowała o Jezusie Chrystusie, moim odwiecznym Synu. Wraz z nim odłączyło się prawie po 30% z każdego chóru anielskiego, co sumując ogólną liczbę zbuntowanych, wyniosło około 3 trylionów chórów anielskich, które po buncie stały się w jednej chwili demonami. Nie mogli pozostać w obecnej, anielskiej formie, więc musiałem wszystkich przetworzyć do obecnej, znanej wam formy i musiałem dla nich stworzyć miejsce ich swobodnego przebywania, czeluść piekła. Stwarzając chóry anielskie, wyposażyłem je wszystkie w ogromne dary i łaski, aby mogły się nimi posługiwać, wypełniając wszystkie funkcje, które im miałem powierzyć przez całą wieczność.
Natura chórów anielskich jest wyższa, szlachetniejsza od natury człowieka. Każdy duch, każdego stworzonego anioła z każdego z 9 chórów anielskich został przeze mnie stworzony indywidualnie, nigdy nie stwarzałem nikogo zbiorowo. Duch Trójcy Świętej, ani duch żadnego anioła, ani dusza ludzka nie może się rozmnażać, Trójca Święta może tylko stwarzać, używając do tego Bożej materii. Trójca Święta istnieje od zawsze, na zawsze, nie ma swojego początku istnienia, ani nigdy nie będzie mieć końca. Trójca Święta posiada nieskończenie wiele Bożych przymiotów. To one tworzą charakter Trójcy Świętej. Każda osoba Boża jest duchem, a tylko Jezus Chrystus od chwili swojego nieskalanego, cudownego poczęcia i zmartwychwstania jest w swoim uwielbionym ciele. Byt duchowy Boga i chórów anielskich może się materializować, lecz czyni to bardzo rzadko, bo to jest bardzo niewygodna forma egzystencji. Choć jestem, który jestem, jestem wszechmogący, to nie mogę i nie chcę się rozmnażać. Nie mogą tego także chóry anielskie i dusze ludzkie. Za każdym razem muszę duszę stwarzać indywidualnie, pojedynczo. Będąc Bogiem, mógłbym stworzyć osoby boskie. Jest to możliwe, lecz stworzona osoba Boża byłaby równa Trójcy Świętej i byłaby nie do okiełznania, nie do opanowania. Niestety takie stworzone osoby Boże byłyby nie do okiełznania, nie do opamiętania, to zagroziłoby wszystkiemu, co istnieje. A na to nie mogła pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Taki akt byłby zły, wręcz katastrofalny dla wszelkiego stworzenia i tylko dlatego tego nie uczyniłem, ani nigdy nie uczynię. Każdy człowiek i każdy anioł z każdego z 9 chórów anielskich ma rozum i wolną wolę. Każdy byt anielski i byt ludzki jest wyposażony w rozum i wolną wolę. Jest to konieczne. Jednak ani ludzkość, ani aniołowie nie mogą być wyposażeni w Boże przymioty, bo żadne stworzenie tego by nie wytrzymało, uległoby unicestwieniu, a na to nie może pozwolić święta Boża sprawiedliwość. Wiedząc to, nie daje ludzkości ani chórom anielskim tego, co mogłoby ich zniszczyć. Koroną wszelkiego stworzenia jest jedynie Maryja. Tylko ona mogła być stworzona o tak bardzo wysokich parametrach swojej duszy, bo przewidziałem jej zachowanie, jej wszelkie reakcje. Dlatego ją stworzyłem, aby mogła pomóc zbawić od wiecznego ognia i siarki, od piekła wiele dusz. Wiecie doskonale, jak doszło do grzechu pierworodnego. Nie będę teraz wam powtarzał tego opisu. Upadli aniołowie po niezdaniu swojej próby. Upadli, stali się demonami wobec powyższego wszyscy oni. Stanęli po stronie ciemności, tam nie ma obecności Bożej, tam jest czeluść piekła. Trójca Święta jest bardzo dobra z natury, doskonała, wręcz perfekcyjna, bo tak chcemy, bo to jest dobre. Grzech upadłego anioła sprawił odejście od każdego demona wszelkiej łaski Bożej. Lucyfer i jego upadli aniołowie dobrowolnie zgrzeszyli. Nikt ich do tego nie zmuszał, ani nie nakłaniał, skorzystali ze swojego najcenniejszego Bożego daru, wolnej woli.
Zarówno człowiek, jak i każdy anioł tylko wtedy może być w pełni szczęśliwym, jak o tym sam zadecyduje. Grzech aniołów nie był taki sam jak grzech ludzi. Aniołowie nieustannie oglądają oblicze Trójcy Świętej, mają wlaną naturalną, prawie całkowitą wiedzę. Nie mogłem ofiarować im całej wiedzy, bo to atrybut boskości. Grzech, który popełnili upadli aniołowie, był dobrowolny, w pełni świadomy, oni od razu wybrali skrajne zło, a ich głupia, niepotrzebna duma nie pozwala im się dobrowolnie upokorzyć przed nikim, nie pozwala im żałować za to, co źle uczynili. Rodzaj pychy, w którą popadli, jest tak bardzo destrukcyjny, że nie są w stanie się upokorzyć. Nie są w stanie żałować za to, co źle uczynili. Boży sąd jest w pełni doskonały, perfekcyjny, a wiedza w pełni przenikliwa. Wiem doskonale, że żaden demon nie jest w stanie prawdziwie żałować. Nigdy przed nikim dobrowolnie nie upokorzy się, a to uniemożliwia jego pełne, prawdziwe nawrócenie. Co innego ludzkość, dałem jej szansę do opamiętania się, do pełnego nawrócenia się, bo mogłem. Większość ludzi skorzystało i jeszcze skorzysta z możliwości ratunku, a przez odpowiednie oczyszczenie się może wkroczyć w podwoje nieba. Każdy upadły anioł jest pełen morderczej pychy, a także morderczej zazdrości. Z tych to powodów grzechowych czyni wszystko, co zdoła, aby każdy zwiedziony przez jego perfidną pokusę człowiek odstąpił dobrowolnie od zbawienia, a poszedł drogą wiecznego zatracenia. Do tej pory bardzo wiele razy was upominałem, także przez żywego płomienia. Upominałem ja sam. Upominał Jezus Chrystus, mój boski Syn i Duch Święty, a także Maryja i aniołowie i wielu świętych. Padło wiele, wiele słów, danych było bardzo wiele pouczeń. Co ja chcę, czego chce całe niebo? Chcę od ludzkości pokuty, waszej szczerej, płynącej z serca modlitwy, prawdziwych, nieudawanych postów, co najmniej o chlebie i wodzie, wszelkiego rodzaju umartwień i ofiarowywania choćby niewielkich jałmużn. Kto mnie, nas słucha. Ktoś z was zapyta, dlaczego doskonale wiedząc, co nastąpi, pozwoliłem Lucyferowi i jego upadłym aniołom na ich wszelkie działanie. Stwarzając chóry anielskie i ludzi, ofiarowałem mój najcenniejszy dar, wolną wolę. Przewidziałem wszystko i wiem, że każdy miał jednakowo równą szansę na zbawienie, na wieczny pobyt w niebie. Dokonując swego wyboru, upadli aniołowie wybrali w pełni świadomie. Ludzkość miała wielką szansę i choć bardzo pomagam ludzkości, to część ludzi w pełni świadomie odwraca się ode mnie, wybiera opcję życia bez Boga. Dokonuję wszelkich starań, sam i przez innych, aby was ratować, aby ofiarować wam szczęście i radość tak wielką, której nie mógłbym wam dać, ofiarować bez tej próby, bez dokonanego przez was samych wolnego wyboru. Uczyniłem też to, aby demon spróbował wszystkiego, co zdoła, aby was zdobyć swoim podstępnym działaniem, aby skusić was do grzechu. Tylu z was, ilu zdoła, by mógł pociągnąć za sobą dobrowolnie tylu ludzi, ilu zdoła do swoich racji przekonać. Ja jednak nie pozostawiam was samym sobie. Daję każdemu, kto mnie o to poprosi, odpowiednią pomoc i obronę. Dopiero wtedy każdy człowiek ma równą szansę w starciu z całym piekłem wstrętnych kusicieli. Szatan uwija się jak w ukropie, kusi was i wabi.
Zniewala kogo tylko zdoła. Szatan wykorzystuje wszystko, co zdoła do ogłupienia ludzkości. Tylu z was, ilu tylko zdoła. Demon ma wiele planów, które wciela w życie, które realizuje, ogłupia ludzi na różne sposoby, oszukuje, mami złudnymi obietnicami bez pokrycia, których prawie nigdy nie dotrzymuje. Demon nie zostawia was w spokoju, prawie nieustannie mówi do was różne głupoty, a wy dość często z atencją słuchacie. Demony bombardują was różnymi swoimi myślami, a wy dość często uważacie je za swoje własne. Podsuwa wam różne pokusy, złe myśli, stosuje na was technikę samoponiżania się we własnych oczach. Tworzy w was depresję, to także jego sprawka. Ja chcę, abyście zawsze stanęli w prawdzie, bo większość z tego, co wam demon wmawia, nie jest prawdą. A ja chcę, abyście się nie zatrzymywali nad tym, co do was mówi szatan, ale czynili wszystko, aby wypełnić wolę Bożą i w konsekwencji trafić po wieczną nagrodę do nieba. Szatan zniechęca was do czynienia dobrze. Do jakiegokolwiek dobra wmawia wam perfidnie, że to jest zło, a zło przedstawia wam jako dobro, które powinniście realizować. Namawia was, abyście tylko jemu z atencją służyli. Wykonywali to wszystko, co on chce i pragnie. Szatan atakuje was indywidualnie i zbiorowo. Wmawia wam na każdym kroku nieprawdę, kłamie, oszukuje was. A wy naiwni dajecie się nabrać na jego łgarstwo. Szatan zna wasze grzechy i słabości oraz ułomności, bo zawsze jeden z nich was nieustannie obserwuje i kusi do złego. Szatan tak działa, że wszędzie ma swoje dobrowolne sługi z masonerii i iluminatów, w tym też w Kościele Świętym. Lucyfer zaplanował całkowitą likwidację Kościoła Świętego, zwłaszcza rękoma swoich ludzi z masonerii kościelnej. Używa coraz to nowych pomysłów, w tym ustawia według siebie sobory i synody, by przemycić powoli złe zmiany i wcielać je w życie. Demon jest już pewny, że wygrał, że pokonał Kościół Święty, a wielu masonów śpiewa już hymn zwycięstwa. W najbliższym czasie szatan planuje rozpoczęcie wojny i wielu rewolucji na masową skalę kolejnej wojny światowej. Chce wprowadzić w życie kolejne pandemie i kolejne przymusowe szczepienia służące depopulacji ludzi i ich zniewolenia. Chce uśmiercić jak najwięcej ludzi, którzy w swojej większości są głęboko nieprzygotowani do wkroczenia do wieczności. Na arenę dziejów wchodzi już syn zatracenia, Antychryst. Niedługo odwołam do wieczności Jorge Bergoglio. Nim umrze, będzie chciał wprowadzić na tron świętego Piotra syna zatracenia, Antychrysta. Człowiek ten będzie działał cuda mocą połowy piekła, dlatego wielka liczba ludzi słabej wiary uwierzy mu, zostanie zwiedzona. Zechciejcie się modlić i pościć za Jorge Bergoglio, aby się nawrócił, opamiętał. Bo jeżeli się nie nawróci, grozi mu pobyt w miejscu wiecznie trwającej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w czeluści piekła. Pozwoliłem demonom, aby was mogły niszczyć i zniewalać, by działać na was wodą, powietrzem, ziemią i ogniem.
Za moim dopustem będą wywoływać różne zdarzenia pogodowe, także w Polsce. Wielu demonów pcha Polskę ponownie do wojny. Czyni wszystko, aby Polska ponownie znikła z map świata. Pomagają demonom w tym będący u steru władzy. Pozwolę demonom na niszczenie was, zwłaszcza tych, którzy mu z atencją służą. Jeżeli nic się nie zmieni, to i w mojej ukochanej Polsce poleje się po raz kolejny wasza krew i ginąć będą Polacy, i nie tylko. Dlaczego szatan tyle może? Może czynić wiele złego, bo wy mu na to pozwalacie, dobrowolnie dopuszczacie do jego działania. Niewielu mnie słucha, nie słucha, co mówią inni niebianie. Większość z was z atencją słucha Lucyfera i jego zbuntowanych, upadłych aniołów. Coraz mocniej i coraz intensywniej słuchacie demonów. Słuchają ich także kapłani, biskupi i kardynałowie. Z atencją wcielają demoniczny plan zniszczenia Kościoła Świętego od wewnątrz. Sytuacja w Kościele Świętym i na świecie wydaje się być beznadziejna. Coraz bardziej poddają się działaniu demona moi prorocy. Mało który prorok zabezpiecza się, dość często biorą słowa kusiciela, za kogoś z nieba, prawie nikt z moich proroków nie zabezpiecza się przed działaniem demonów. Niebawem odwołam do wieczności wielu moich prawdziwych i udawanych proroków. Niektórzy z nich będą porwani na obłoki nieba do raju, tam będą się przygotowywać do wykonania zadań, które im powierzę. Czy mam pozwolić Lucyferowi i jego zbuntowanym, upadłym aniołom zagarnąć 98% ludzi na ziemi do czeluści piekła? Niestety drogą potępienia kroczy wielu, zdawałoby się, pobożnych ludzi. Nie mogę błogosławić tym, którzy łamią Boże prawo dekalogu. Dlaczego w waszych sercach jest tak dużo zawiści i nienawiści? Brak przebaczenia zamyka wam drogę do nieba, a otwiera wam wrota czeluści piekła. Do tej pory padło wiele słów z nieba. Wypowiedzianych zostało wiele proroctw i przepowiedni. Nie wszystkie się sprawdzą, nie wszystkie się zrealizują. Nim w pełni pozwolę działać synowi zatracenia, Antychrystowi, wydałem odpowiedni rozkaz Maryi, aby zechciała przygotować siebie i świat do oświetlenia sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Wielu będzie porwanych na obłoki nieba, lecz ci, którzy się nawrócą, oczyszczą się. Ocaleją tylko ci, którzy schronią się w miejscach schronienia. Bardzo wielu z tych, którzy się nawrócą, będą Bożymi pierwocinami, współczesnymi męczennikami, zginą z rąk ludzi syna zatracenia, Antychrysta. To w tym czasie, a będzie to niedługo, rozkaże on oznaczanie ludzi znamieniem bestii, chipem RFID. Kto temu się podda, dobrowolnie przyjmie to znamię, będzie stracony dla zbawienia wiecznego. Nie bójcie się umierać dla Boga, za wiarę. A fakt waszego męczeństwa oczyści was z waszych win i od razu bez czyśćca traficie w podwoje nieba. A część do raju ci powrócą na odnowioną ziemię w nowej erze, erze Ducha Świętego. Nie martwcie się tym, co było, ani tym, co dopiero nadejdzie. Zostawcie to wszystko w moich świętych rękach.
Oddając się cali dla Trójcy Świętej przez Niepokalaną, możecie być spokojni, bo to ja sam wami pokieruję. To orędzie, to jest ostatnie słowo, ostatnie orędzie dla Polski i świata przekazane przez żywego płomienia. Następne słowa do opublikowania dla ludzkości otrzyma dopiero w nowej erze, erze Ducha Świętego. Żywy płomieniu, miej świadomość, że bardzo mocno cię kocham, chcę, abyś się uspokoił i wyciszył. Nie myśl o niczym, wycisz się całkiem, bądź spokojny. Nadal Trójca Święta i Maryja, a także aniołowie, będziemy ci mówili, co masz uczynić, jak to masz zrobić. W oznaczonym przeze mnie czasie, już bardzo wkrótce, twój anioł stróż, święty Gabriel Archanioł, zabierze cię do miejsca, gdzie będziesz przebywał. Modlił się, przygotowywał się do pełnienia przyszłych zadań. Mój boski Syn Jezus Chrystus i Jego święta Mama odblokują cię. Jezus cię przetworzy, abyś bez przeszkód wykonał to, co ja chcę, abyś wykonał. Nie martw się o swoich bliskich, o swoją rodzinę ze względu na ciebie, ja sam się nimi zaopiekuję. Tak jak było ci niedawno mówione, niebawem znikniesz. Ty nie martw się o nic, niczym się nie frasuj. Ty bądź czysty, kryształowy. Ja sam zadbam o szczegóły, o detale, dam ci odpowiednią do działania siłę, moc do wykonania każdego powierzonego tobie zadania. To ja sam, Jezus Chrystus, Maryja i aniołowie, a także wielu świętych będziemy tobą już niedługo kierować. W swoim czasie zrealizuję tobie to, co zaplanowałem, to o czym nawet nie marzyłeś, a myślisz, że jest złudzeniem, mamieniem. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca, kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja ci za to będę nieustannie błogosławił. Ufaj mi zawsze i nie rań mnie w żaden sposób. Każdy powinien pracować usilnie nad swoimi wadami i ułomnościami, a gdy to możliwe, powinniście się wzajemnie mobilizować i pomagać w ich usuwaniu. Pomocy tej nie traktujcie jako agresji, lecz nauczcie się cierpliwości i pokory, a także stanowczości. Tam, gdzie to możliwe, wprowadźcie stały plan z jak największą liczbą wspólnych punktów. Uwzględnijcie przy tym fakt, że ktoś może potrzebować chwili odosobnienia, czasem nawet dłuższej. Plan takiego życia i działania będzie dobry po odnowieniu was w mocy Ducha Świętego, która niebawem nastąpi. Pomogę wam we wszystkim, co konieczne. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ufajcie, nie lękajcie się, kocham was niezmiernie mocno. A wy, jak mnie kochacie? Czy na tyle mocno, aby pomóc sobie realizując Bożą, a nie swoją wolę? Ona jest spójna z waszym szczęściem. Kocham was. Zakończyły się właśnie oficjalne orędzia przekazywane przez żywego płomienia. Dalsze otrzyma w nowej erze, erze Ducha Świętego. To na razie koniec.